Witam Ciebie w kolejnym odcinku marketingowych lekcji. Tym razem nauczysz się tworzyć za każdym razem perfekcyjne ścieżki do opisu grafiki, żeby Twoje grafiki były za każdym razem idealne. Jest to największa bolączka moich kursantów, dlatego oglądaj to wideo do końca. Nie zapomnij skomentować oraz zasubskrybować. Nauczysz się za pomocą darmowego czatu GPT tworzyć własne oprogramowanie, które za każdym razem będzie generowało dla Ciebie perfekcyjną ścieżkę. Zaczynajmy. Jestem w czacie GPT 3,5, czyli w tym darmowym, i chcę go nauczyć tworzenia ścieżek, więc wklejam pierwszą ścieżkę bez obaw. Znajdziecie ją w opisie w filmie poniżej, wystarczy zrobić kopiuj wklej. Czyli podam Ci idealny prompt do obsługi programów midjourney oraz dall-e. Oznaczają zmienne, treść powinna być generowana w języku angielskim, czyli ten końcowy opis będzie w języku angielskim. I najważniejsze jest, za każdym razem, kiedy podam komendę start, proces się zacznie od nowa, czyli za każdym razem, jak napiszecie start, będzie od nowa zadawał pytania, aby na końcu stworzyć Wam perfekcyjny opis. Więc klikamy to i on już zrozumiał zadanie, więc wklejam perfekcyjną ścieżkę. OK. I on w tym momencie to rozumie, więc zaczynamy od komendy start. Kobieta, blond włosy, okulary w czerwonej oprawce. Enter. Dobra, kolejna zmienna, czyli widzicie, on już tutaj coś napisał, która odnosi się do środowiska lub tła. Tropikalna plaża, tropikalna plaża, z tyłu palmy, obok stolik, na którym stoi drink. Przykładowo. Światło. Naturalne światło zachodzącego słońca. Czyli tutaj literówka. OK. Kolory naturalne. Chcemy. No i teraz on się pyta jeszcze o rodzaj grafiki. Zróbmy ją w stylu komiksowym, czyli Styl komiksu z uniwersum Marvela. Dzięki temu będziecie mogli tworzyć w dowolnym oprogramowaniu, w dowolnym stylu grafikę. I teraz kompletny prompt. Kopiuję go, wchodzę do dalle3, ale zrobimy to też w kilku innych programach. Zrobię to tutaj i zrobię to tutaj, czyli /imagine prompt i wklejam to, co chciałem zrobić. Czekamy na wyniki. Proszę bardzo, jest wszystko dokładnie to, czego oczekiwaliśmy, czyli ścieżka została wygenerowana perfekcyjnie w DALL-E. Sprawdźmy, jak poradził sobie midjourney. Perfekcja. Jest dokładnie wszystko to, czego od niego oczekiwaliśmy. Sprawdźmy, czy wykona to zadanie poprawnie, czyli wracam tutaj, wpisuję komendę start. O, muszę odświeżyć stronę. OK, wpisuję komendę start i zaczął proces od nowa. Popatrzcie się, genialne. Jeżeli stanie się tak, że on zacznie zadawać pytania po angielsku, w tym momencie możemy wkleić trzecią komendę. Za każdym razem, jak podaję komendę start, zaczynasz proces od początku. Ona też będzie w opisie. Więc teraz damy zwierzę. Krowa. OK. Alpejska łąka. Wschód słońca nad ośnieżonymi szczytami gór. Intensywny błękit nieba. I ostatnie pytanie, czyli realistyczna fotografia. No i czekamy na ścieżkę. On nam ją wygeneruje i sprawdzimy teraz w innym problemu. Aha, błąd. Realistyczna fotografia. O, poprawił się w tym momencie i sprawdzamy. Wchodzę w midjourney, czyli /imagine prompt i dla odmiany to samo zrobię na przykład Za pomocą Microsoft Bing. Czekamy na wyniki. Grafiki są jeszcze generowane, tymczasem jeżeli chciałbyś się znacznie więcej nauczyć, to poniżej w opisie znajdziesz link do zapisu się na cykl darmowych webinarów na temat sztucznej inteligencji. W każdy wtorek na żywo możesz kolejne dawki wiedzy zdobywać dla siebie, więc klikaj w link w opisie, zapisuj się na webinar, a zostaniesz specjalistą o sztucznej inteligencji w czasie krótszym niż się Tobie wydaje. Popatrzcie się na to, stworzone zostało niemalże perfekcyjnie. Patrzymy się na Binga, no jest rewelacja. I teraz za każdym razem, jeżeli ja napiszę znowu start, proces zaczyna się od samego początku, więc za każdym razem Twoje grafiki będą idealne. Daj znać, co o tym sądzisz, chętnie poznam Twoją opinię. Nie zapomnij polubić i do zobaczenia na webinarze.